Pułkownik Henryk Gliwa. Wiązankę kwiatów składają uczniowie, nauczyciele i rodzice szkół społecznych w Zamościu. W imieniu posła Rzeczypospolitej na Sejm Jarosława Sachajko wiązankę składa Aleksandra Wojtyna. Kolejna delegacja składa Zarząd Powiatu Prawo i Sprawiedliwość Zamość w składzie Krzysztof Gałaszkiewicz, radny Sejmiku, Andrzej Olborski, dyrektor generalny PGE Zamość. Wiązankę kwiatów składa delegacja Polskiego Stronnictwa Ludowego Zarząd Powiatu Grodzkiego w Zamościu w składzie prezes Janusz Szatkowski i członkowie prezydium. W imieniu wojewody lubelskiego Przemysława Czarnka wiązankę składa Sebastian Paul, dyrektor delegatury, Anna Sobczuk-Hachuła, dyrektor delegatury Inspekcji Handlowej. Wiązankę składają radni Komitetu Wyborczego Marty Pfeiffer, delegacja w składzie Tadeusz Lizut, Grzegorz Podgórski, Zdzisław Wojtak. Wiązankę kwiatów Stowarzyszenie Zamojska Rodzina Katyńska. Delegacja w składzie Marek Splewiński, prezes Jerzy Słupecki. Kwiaty składa Rada Oddziału Zamość Regionu Środkowo-Wschodniego NSZZ Solidarność, delegacja w składzie przewodniczący Marek Walewander, członek Rady Sylwester Kopański, członek Rady Gałdyga Marcin.
Wiązankę składa Rada Miejska Sojuszu Lewicy Demokratycznej, delegacja w składzie Radna Miejska Agnieszka Klimczuk, Radny Miejski Janusz Kupczyk. Wieniec składa Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Zamościu. Delegacja w składzie kierownik Joanna Palikot, Konrad Łyp, Marcin Jabłoński. Wiązankę od członków zarządu i radnych PiS Starostwa Powiatowego w Zamościu składają Lucjan Bednarz, Janusz Brzozowski, Jerzy Marucha. Kwiaty składa Zarząd Platformy Obywatelskiej Powiatu Grodzkiego w Zamościu, delegacja w składzie Ireneusz Godzisz, Andrzej Mulawa, Katarzyna Pelc. Wiązankę składa Stowarzyszenie Internowanych Zamojszczyzny, delegacja w składzie Maria Lewkowicz, Ryszard Wichrowski. Kwiaty składa Powiatowy Urząd Pracy w Zamościu, dyrektor Marian Hawrylak, zastępca Jan Kozyra. Kwiaty składają mieszkańcy osiedla Jana Zamoyskiego w Zamościu, delegacja w składzie Michał Malewski, przewodniczący Zarządu Osiedla Zamojskiego w Zamościu. Kwiaty składają uczniowie i dyrektorzy zamojskich szkół podstawowych. Kwiaty składa Organizacja Międzyzakładowa NSZZ Solidarność Pracowników Oświaty w Zamościu w składzie Anna Hadam, przewodnicząca, Hanna Maziarczyk, wiceprzewodnicząca. Wiązankę składa Okręgowa Rada Adwokacka w Lublinie, adwokaci zamojscy w składzie Marcin Mazur-Chromiak, Szymon Skroniewski.
Wieniec składa Wyższa Szkoła Zarządzania i Administracji. Dziekan Kolegium Nauk o Zdrowiu, doktor nauk medycznych Rafał Sapuła ze studentami. Wiązankę kwiatów składa Samodzielny Publiczny Szpital Wojewódzki imienia papieża Jana Pawła II w składzie Andrzej Mielcarek, dyrektor z małżonką, Andrzej Szewczuk, zastępca dyrektora, Teresa Wawryca-Kordulska, naczelna pielęgniarka. Kolejną wiązankę składa Stowarzyszenie Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Krok za Krokiem w Zamościu i Zespół Niepublicznych Szkół Specjalnych Krok za Krokiem w Zamościu. Delegacja w składzie Lena Bator z rodzicami, Patryk Szczygieł z mamą, Kamil Kabasiński, Agnieszka Magryta-Głąb, Anna Siwczuk. Kwiaty składa Rotary Klub Zamość. Delegacja w składzie Elżbieta Szymańska, Sylwester Borkowski, Jerzy Liberacki. Wiązankę kwiatów składają służby mundurowe garnizonu Zamość. Kwiaty składają przedstawiciele szkół ponadpodstawowych miasta Zamość. Kolejną wiązankę z kwiatów składa Liceum Ogólnokształcące Centrum Szkół Mundurowych w Zamościu. Delegacja w składzie dyrekcja, nauczyciele, uczniowie. Kwiaty składa Technikum New Technology w składzie dyrekcja i uczniowie technikum.
Wiązankę kwiatów składa dwujęzyczna Szkoła Podstawowa Smart School w Zamościu. Delegacja w składzie nauczyciel Adriana Jeszke z uczniami. W imieniu klubu Rotary Zamość Ordynacki kwiaty składa Anna Kaczmarczyk, Monika Masilonis, Włodzimierz Będkowski. Wiązankę kwiatów składa Wyższa Szkoła Humanistyczno-Ekonomiczna imienia Jana Zamoyskiego w Zamościu. Delegacja w składzie pracownicy, studenci uczelni. Kolejna delegacja Związek Harcerstwa Polskiego, Komenda Hufca imienia Dzieci Zamojszczyzny w Zamościu. Delegacja w składzie instruktorzy, harcerze, zuchy. Wieniec składa Związek Harcerstwa Rzeczypospolitej. Delegacja w składzie Kamila Sokołowska, Kamil Rabiega, Weronika Tutka, Jan Złomańczuk. Kwiaty składa Jednostka Strzelecka 2022 w Zamościu, Zespół Szkół Strzelec. Kwiaty składa Branżowa Szkoła Rzemiosł Różnych pierwszego stopnia w Zamościu. Delegacja w składzie dyrekcja, nauczyciele, uczniowie. Wiązanka od dyrekcji, grona pedagogicznego, rodziców oraz uczniów ze Szkoły Podstawowej w Lipsku. Wiązankę składają uczniowie, rodzice oraz nauczyciele. Katolicka Szkoła Podstawowa imienia Świętego Ojca Pio w Zamościu. Delegacja w składzie dyrekcja, nauczyciele i uczniowie.
Kolejną wiązankę składa Państwowe Liceum Sztuk Plastycznych. Delegacja w składzie dyrekcja, nauczyciele i młodzież. Delegacja z prywatnego technikum hotelarskiego w Zamościu w składzie Oliwia Bojar, opiekun samorządu, Wiktoria Osiecka, Oliwia Paluch. Wiązankę składa delegacja z Rzemieślniczej Branżowej Szkoły Pierwszego Stopnia w Zamościu w składzie Bartosz Baran, Katarzyna Buczyńska, Karolina Deleżuk. Wiązankę składa delegacja placówek oświatowych miasta Zamość w składzie Maria Sakowicz, dyrektor poradniczno-pedagogicznej, Katarzyna Pleskaczyńska, dyrektor Młodzieżowego Domu Kultury w Zamościu z samorządem i wychowanków, Barbara Grądkowska, dyrektor Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego, Lucjan Gnyp, Waldemar Leszczyński. Wiązankę składa dyrekcja i nauczyciele Technikum Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Zamościu.
Pododdziały spocznij! Pododdziały baczność! Pododdziały spocznij!
Złożenie wieńców i kwiatów dobiegło końca. Teraz, szanowni państwo, Orkiestra Wojskowa z Lublina pod batutą starszego chorążego sztabowego Rafała Palutkiewicza odegra pieśń reprezentacyjną Wojska Polskiego.
Pododdziały baczność! Pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Pododdziały spocznij!
Szanowni Państwo, za chwilę dowódca uroczystości major Dominik Pieprzowski złoży meldunek dowódcy II Lubelskiej Brygady Obrony Terytorialnej panu pułkownikowi Tadeuszowi Nastarowiczowi o gotowości pododdziałów do defilady.
Pododdziały baczność! Do defilady. Ugrupowanie marszowe. Kierunek prawo. Maszerować. Pododdziały spocznij!
Szanowni Państwo, w tym czasie pododdziały przeformułują się w kolumny marszowe, aby za chwilę powrócić na płytę Rynku Wielkiego w defiladzie i zaprezentować Państwu defiladę służb mundurowych garnizonu Zamość, którzy biorą udział w dzisiejszych uroczystościach z okazji 101. rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę.
Marsz!
Przypomnę Państwu, że w dzisiejszych uroczystościach z okazji 101. rocznicy odzyskania niepodległości biorą udział pododdziały 25. Batalionu Lekkiej Piechoty, 3. Batalionu Zmechanizowanego, 8. Kompanii Rozpoznania, pododdziały Państwowej Straży Pożarnej, Służby Więziennej, 32. Wojskowego Oddziału Gospodarczego. Za chwilę, Szanowni Państwo, będziemy mogli obejrzeć defiladę w wykonaniu żołnierzy garnizonu Zamość. Zachęcam do obejrzenia defilady bardzo serdecznie. Wspomnę, że po zakończeniu defilady na płycie Rynku Wielkiego Orkiestra Wojskowa z Lublina zagra krótki koncert. Również zapraszam do wysłuchania tego koncertu.
Ja tutaj, wiecie.
Przypilnujecie, tak? W razie czego?
Tak, nie ma problemu. A proszę bardzo. No halo. Gdzie jesteś? No to dawaj tu. Dobra, chodź tu szybko, dam ci czapkę, owiniesz się szalikiem, bo idzie aktualnie też ślady tu. Ona zobaczy wszystkich.
Szanowni Państwo, po uroczystym zakończeniu uroczystości, już po defiladzie, po zakończeniu, jeszcze pragnę zaprosić wszystkich Państwa na Ogień dla Niepodległej, spektakl ogniowy w wykonaniu Teatru Utopia.
Stoisz w tym takim jakby korytarzu, bo masz korytarz zrobiony z ludzi. Co?
To się odbędzie po krótkim koncercie w wykonaniu Orkiestry Wojskowej z Lublina pod batutą starszego chorążego sztabowego Rafała Palutkiewicza.
No to chodź tu. Widzisz rękę w górze? A machającą rękę w górze? Na razie. Ej, ale wafel podobno jest tam po drugiej stronie. Tylko że jak tu nie podejdzie, to go nie zobaczy. Nie wiem. Najchętniej bym weszła tam, wróciła się tutaj. Oki, oki. Ja tu wszystko nagram.
Jak Państwo słyszą, pododdziały będą defilować przy dźwiękach polskiej pieśni patriotycznej Warszawianka z 1831 roku w wykonaniu Orkiestry Wojskowej z Lublina pod batutą Starszego chorążego sztabowego Rafała Panutkiewicza. Dzisiejszą defiladę rozpoczyna poczet sztandarowy wystawiony przez 25. Batalion Lekkiej Piechoty w Zamościu w składzie dowódca pocztu sztandarowego podporucznik Bogdan Mikuła, sztandarowy młodszy chorąży Leszek Ryszczepa, asystujący szeregowy Anna Baran wraz z kompanią honorową wystawioną przez żołnierzy 25. Batalionu Lekkiej Piechoty pod dowództwem podporucznika Michała Lukowskiego. Następnie poczet sztandarowy i żołnierze awansowani z 3. Batalionu Zmechanizowanego, którą prowadzi porucznik Kamil Czopra. Kolejny pododdział, kolumna 32. Zamojskiego Oddziału Gospodarczego, którą prowadzi major Zbigniew Gawryś. Przed Państwem kolumna wystawiona przez 8. Kompanię Rozpoznania Radioelektronicznego. Kolumnę prowadzi porucznik Ryszard Goździuk. Kolejna kolumna 25. Batalionu Lekkiej Piechoty, którą w dniu dzisiejszym prowadzi starszy chorąży sztabowy Andrzej Kos. Następnie kolumna towarzysząca 25. Batalionu Lekkiej Piechoty wchodząca w skład 2. Lubelskiej Brygady Obrony Terytorialnej. W dniu dzisiejszym kolumnę prowadzi podporucznik Piotr Janiak. Kolejne dwa pododdziały stanowią żołnierze służby przygotowawczej 3. Batalionu Zmechanizowanego. Pierwszy pododdział prowadzi plutonowy Łukasz Kort, drugi prowadzi sierżant Tomasz Bielak. Kolejna maszerująca kolumna wystawiona przez Komendę Miejską Państwowej Straży Pożarnej w Zamościu wraz z pocztem sztandarowym. Kolumnę funkcjonariuszy w dniu dzisiejszym prowadzi kapitan Mateusz Kozłowski. Poczet sztandarowy oraz kolumna wystawiona przez funkcjonariuszy Służby Więziennej. W dniu dzisiejszym kolumnę prowadzi kapitan Piotr Drewina. Kolejny poczet sztandarowy Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Zamościu, NSZZ Solidarność Oddział Zamość, poczet jednostki Strzelec 1580, jednostki 2022, Polski Związek Łowiecki Zarząd Krajowy Zamość, Centrum Szkół Mundurowych, poczet pierwszego liceum ogólnokształcącego, a przed Państwem szwadron kawalerii ochotniczej w barwach 9. Pułku Ułanów Małopolskich pod dowództwem rotmistrza Wojciecha Bryknera.
Przed Państwem Orkiestra Wojskowa z Lublina pod batutą starszego chorążego sztabowego Rafała Polutkiewicza. Podziękujmy im granicznymi brawami za udział w dzisiejszej uroczystości. Wspomnę tylko, że za chwilę orkiestra zagra.